Czy często zdarza Ci się chrapać? Dzisiaj poznasz, jakie są tego przyczyny. 1/3 swojego życia śpisz. Chrapanie, bezdech senny, bezsenność, stres i wiele innych niszczą Twój sen. Stworzyłem stronę czasnaspanie.pl, bo wierzę, że wyspany może więcej. Nazywam się Robert Wendt, jestem lekarzem otolaryngologiem i wiem, co zrobić, byś w nocy spał lepiej. Chrapanie. Dźwięk znany każdemu. Skoro oglądasz ten film, pewnie znasz go dość dobrze. Pocieszę Cię, nie jesteś sam. Amerykańska Fundacja Badań nad Snem wykazała, że chrapie 67% dorosłych obywateli Stanów Zjednoczonych. Więc widzisz, jest to częsty problem. Oglądając dalej ten film, poznasz przyczyny nocnego hałasu. Chrapanie powstaje tak samo jak każdy inny dźwięk. Wskutek drgań struktury sprężystej. W przypadku ciała człowieka chodzi o tkanki miękkie gardła, a w szczególności podniebienie, między innymi języczek, łuki podniebienne, czyli to wszystko, co widzimy w naszej jamie ustnej, gdy tylko otworzymy buzię i oglądamy nasze gardło w lustrze. Aby zobrazować Wam, jak powstaje dźwięk chrapania, przygotowałem tutaj małą pomoc naukową pod postacią balonika. Uwaga, teraz go nadmucham i powiem Wam więcej za chwilę. Słyszeliście ten dźwięk? Był to właśnie dźwięk zbliżony do Waszego chrapania. Powstaje to w ten sposób, że duża ilość powietrza musiała przejść przez bardzo wąski otwór. Wprowadziło to szyjkę balonika w drgania i wydało dźwięk, który w przypadku snu manifestuje się chrapaniem. Każdy z nas co najmniej raz w życiu przeszedł infekcję górnych dróg oddechowych i doskonale wie, jak się czuje po przespanej nocy z zapchanym nosem. Gdy nos się zapycha w przebiegu obrzęku śluzówki, małżowin, które znajdują się w tym nosie, również podobnie jak wcześniej mówiłem, dochodzi do utrudnienia przepływu powietrza do dróg oddechowych. To sprawia, że zaczynamy oddychać buzią. Gdy zaczynamy oddychać buzią, wysusza się nam śluzówka, chrapiemy, wszystkie struktury gardła, takie jak podniebienie, o którym wcześniej mówiłem, migdałki, zaczynają drgać i to wywołuje efekt chrapania. W momencie, w którym wyleczymy się z przeziębienia, objawy jakby ustępują. Wszystko przez to, że jest to dosyć odwracalna przyczyna.
Poza przeziębieniem mamy też inne przyczyny, które zatykają nam nos. Na przykład skrzywiona przegroda nosa. Myślę, że połowa z osób, które oglądają ten film, ma skrzywioną przegrodę nosa, ale może o tym jeszcze nie wie. Inną przyczyną może być przerost małżowin nosowych, czyli takich poduszeczek, których funkcją jest ogrzewanie wdychanego powietrza. Kolejna przyczyna to polipy jam nosa, które występują u osób z przewlekłym zapaleniem śluzówki jam nosa i zatok. Inną częstą przyczyną chrapania, która jest mało oczywista, mogą być guzy jam nosa, które przez rozrost w jamie nosa po prostu zamykają przepływ powietrza. Poza przeziębieniem mamy też inne przyczyny, które zatykają nam nos. Na przykład skrzywiona przegroda nosa. Myślę, że połowa z osób, które oglądają ten film, ma skrzywioną przegrodę nosa, ale może o tym jeszcze nie wie. Inną przyczyną może być przerost małżowin nosowych, czyli takich poduszeczek, których funkcją jest ogrzewanie wdychanego powietrza. Kolejna przyczyna to polipy jam nosa, które występują u osób z przewlekłym zapaleniem śluzówki jam nosa i zatok. Przerośnięte migdałki, czy to migdałek gardłowy, czyli tak zwany trzeci migdał, czy migdałki podniebienne, czyli te migdałki w gardle, które widzimy, jak spojrzymy w lustro, najczęściej są przerośnięte u dzieci. Każdy z nas najczęściej kojarzy te migdałki z dziećmi, które musiały zgłosić się do szpitala na operację, żeby je usunąć, ponieważ miały problemy z infekcjami, chrapaniem, zapchanym nosem. Zdarzyć się również może, że migdałki będą przerośnięte u osób dorosłych. W przebiegu przewlekłego zapalenia migdałków, w którym po prostu siedzi bakteria w kryptach migdałkowych i nadkaża te migdałki, powodując różne objawy, plus przerośnięcie tych migdałków. Czasami może to być guz migdałka, który po prostu rozrasta się i udaje, w cudzysłowie, przerośnięcie migdałków podniebiennych. Inną przyczyną może być po prostu przerost migdałka gardłowego, czyli tego trzeciego migdałka, w przebiegu przewlekłego zapalenia śluzówki nosa, kiedy katar spływa nam do gardła, drażniąc ten migdałek, nadkażając, powoduje to przerost tego migdałka. I są to sytuacje, w których czasami trzeba je usunąć lub przyciąć właśnie z powodu chrapania.
My, laryngolodzy, oceniając wielkość języka, posługujemy się skalą, która nazywa się skalą Mallampatiego. Jest to czterostopniowa skala, która w bardzo prosty sposób pokazuje nam, czy osoba z dużym językiem ma duże ryzyko wystąpienia chrapania i bezdechu sennego. Każdy z Was może sobie ocenić język w tej skali. Wystarczy, że otworzy buzię, spojrzy sobie, nie wytykając języka, do lustra i zobaczy, jeżeli widzi migdałki, podniebienie i ten języczek, który wisi całkiem z tyłu, to znaczy, że to jest skala pierwsza. Jeżeli te migdałki, języczek już troszkę są przesłonięte przez język, to można założyć, że to jest stopień drugi. Trzeci stopień to już jest troszkę bardziej zasłonięty ten języczek, wszystko już jest coraz bardziej zasłonięte. Natomiast jeżeli otwierasz buzię i widzisz tylko język, który się wypukla, to znaczy, że Twój język jest duży na 4 w skali Mallampati, co świadczy o tym, że masz bardzo duże ryzyko tego, że będziesz mocno chrapał, będziesz miał bezdech senny. Między chrapaniem i bezdechem sennym istnieje taka zależność. Osoby, które chorują na bezdech senny, zawsze chrapią. Natomiast osoby, które chrapią, mogą cierpieć jednoczasowo na bezdech senny. Jest to ważne, ponieważ jeżeli jesteś osobą chrapiącą, powinieneś zawsze u siebie podejrzewać ten bezdech. Dla Twojego zdrowia, bo jeżeli odpowiednio szybko wykryjemy ten bezdech senny, możemy się nim szybko zająć i nie będzie miało to takiego skutku dla Twojego zdrowia. Jak widzisz, chrapanie nie jest błahym problemem, który można zignorować. Warto się zainteresować, zdiagnozować i wyleczyć. Jeżeli zastanawiasz się, do kogo zgłosić się w pierwszej kolejności, to pamiętaj, że problemem chrapania i bezdechu sennego zajmują się laryngolodzy oraz pulmonolodzy. Cieszę się, że dotrwałeś do końca tego filmu. Mam nadzieję, że rozwiązałem jakiś Twój problem albo przyczyniłem się do tego, że zainteresujesz się bardziej problemem chrapania. Zachęcam Cię do śledzenia moich portali społecznościowych, ponieważ będziemy częściej umieszczać programy na temat chrapania, bezdechu sennego, a także innych problemów laryngologicznych. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.